Dzień dobry, tu Seba i Mati, przepraszamy za spóźnienie.
Znowu. Kolejny raz się spóźniacie. Co tym razem?
Na autobus i psy nas goniły i się spóźniliśmy, no.
Co?
No.
Nagle teraz psy. Szybko, siadać.
Ojej.
Zaraz sprawdzę zadania domowe, więc szybko.
Siema.
Siemano.
Siadaj, Seba.
A, poczekaj, co robisz?
Ej, co to jest za przedmiot w ogóle?
No nie wiem, no po facecie wygląda, że to chyba polskie, ale nie jestem pewny.
Ej, to jest ta, ta nowa, rzeczywiście, to jest nowa facetka od Polaka.
A, a widzisz, coś tam kojarzę jeszcze. Czekaj.
Po co ci flet, Seba?
No wiesz, czy się nie przyda, no lepiej mieć niż nie mieć, potem ci wpiszę zaraz, nie, że jesteś nieprzygotowany, a tak to co?
Dobra.
Dobra, z czego to się zaczyna w ogóle? Pewnie. Ej, macie zadania?
Macie zadanie domowe?
No.
Ej, no dajcie odpisać, ty.
To zobaczycie, jeszcze będziecie coś chcieli.
Jeszcze będziecie coś chcieli.
Parówy.
Godło w klasie jest, ściągać te czapki. Seba, Mati.
O Boże.
Dalej.
Ej, a czemu ty zawsze siedzisz przy oknie? Ja miałem siedzieć przy oknie dzisiaj.
No i co z tego? Co cię boli znowu?
Patrz, tu jest, kurde, tu połowę masz i tu nie masz przekraczać tej linii.
Macie linijkę? Macie linijkę? Dawaj, pożycz no.
Patrz, trzeba to podzielić idealnie.
Zaraz, zaraz zobaczę.
Na, na ołówek będziemy dzielić, patrz. Raz, dwa, trzy, cztery długości i tu jest kreska.
No, i to. I spróbuj, i spróbuj.
A spróbuj tylko przekroczyć, spróbuj przekroczyć.
Już przekraczasz. Na swojej połowie się.
Dajcie zadanie domowe odciągnąć.
Nie róbcie hałasów.
Dajcie to zadanie, tej.
Szybko. Czytamy ze zrozumieniem.
Dajcie zadanie.
Za chwilę będę odpytywać z czytanki.
Dobra, Mati. Robimy kulkę, mam, mam ich dosyć.
Dobra, wiesz co? Nie, ja mam iść dosyć. Patrz to, patrz teraz to.
Dawaj. Rozkręcaj to. A mnie zdenerwowali znowu.
Dobra.
Ale mnie znowu zdenerwowali, frajerzy. Jeszcze będą coś chcieć.
Co to ma być?
Aha, dobrze ci tak.
Doigrałeś się.
Macie uwagę, wychodzicie za drzwi, przemyśleć swoje zachowanie. Seba, Mati, już. I cisza mi tam. Wszystko dobrze?
<laughs> Ale dobrze mu dowaliłeś, trafiłeś centralnie w oko. Perfekcyjnie.
Ej, ale powiem ci tak, trzeba się teraz uspokoić. Kamienna twarz, dziesięć minut lekcji zostało, a potem mamy muzykę.
No dobra tam. Dobra, tam pięć minut i będzie po wszystkim.
To co?
Uff, poczekaj, głęboki wdech i oddech, bo się nie mogę ze śmiechu. Dobra, idziemy.
Go! Seba, ty masz ten super długopis, to ma wszystkie kolory. A próbowałeś kiedyś wcisnąć wszystkie naraz?
Mam. No nie, no zostaw.
Idzie wszystkie naraz załączyć.
Zostaw, bo popsujesz, potem znowu nie będę miał długopisu przez ciebie. A tam. O.
O!
Seba, Mati, co robicie?
No co?
Dla co?
Dyżur macie w tym tygodniu, zostajecie, sprzątacie.
Kurde.
Masz coś na przegryzkę, no głodny jestem tej.
Ej, to właśnie mam. Słuchaj to, patrz teraz to, co ja mam.
Jelly fruity mam.
Co to jest?
To jest taka żelek w środku, taka galaretka i ją se rozgryzasz w buzi.
I co to mam zrobić? I co to mam tak wziąć?
Tak, wkładasz do buzi i rozgryzasz.
Ty pierwszy, bo nie wiem.
Nie wiem, nigdy tego nie robiłem, ale tak się robi. W szkolnym sklepiku takie, takie rzeczy mają.
Po ile?
Po dwa pięćdziesiąt.
To drogie.
No drogie, kurde.
No coś to chyba nie jest.
Teraz ty.
Dobre?
Taka chyba poziomka. Mm.
Dobre nawet ci powiem.
Mhm.
Mm, ale drogie.
Drogie, no. Wiesz co, pójdę jeszcze z dwa lizaki lodowe dokupię.
To na koniec, bo widzisz, dyżurni jesteśmy w tym, w tym tygodniu.
Ej, klaty, kwiaty trzeba podlać.
Mm. Dobra. Tej Mati, ta baba od Polaka zostawia dziennik. Tej może się uda jakiś oceny.
Chodź, zobaczymy, ty. Ty, sprawdź mi, jakie mam oceny.
Poczekaj. Jaki masz numer?
Ja mam jedenasty.
jedenasty to ma z Polaka jeden, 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 dwa minus i dwa na szynach.
No co ty gadasz, ty?
No chyba nie jest kolorowo.
No to ja już jestem zagrożony.
Z Gery Pała, z Maty Kolenia.
Pała, pała, pała.
Zobaczymy, czy będziesz taki fajny pod koniec roku. I cwany.
No, ale ty też na pewno masz nie lepiej.
Dawaj długopis jakiś, dopiszemy, dopiszemy jakiś.
Tak? To zobacz, to zobacz, tak? To zobacz, co masz z religii.
No co, z religii tam.
No, z religii, no co z religii?
To dwa, no takie ładne, dwa, jeden, jeden.
No i nie, nie przejdzie, nie przejdzie. Dwa na szynach, a nie te dwa.
Ej, no faktycznie.
No właśnie, no i nie przejdzie z religii.
Ale za to z W F u mamy dwie piątki i szóstkę. Ahaha. A z plastyki
Mm. I tak za ten odmyk, co ci kurde facetka podniosła i pomogła kurde zrobić odmyk, bo nie umiesz jesteś.
nie, pom nie pomogła, bo ładnie robiłem i przestań kłamać znowu.
Mhm.
No, zazdrości, że tak ładnie mi idzie. Dawaj długopis, dopiszemy jak jest chociaż.
Dobra, weź.
O,
Tu jest facetki, zobacz.
o będzie, a umiesz ładnie dopisywać?
Brylanciki. Zrób trzy na szynach za chęć do życia.
Trzy na szynach.
I wpisz chęć do życia.
Nie, i ci napiszę trzy plusy, trzy plusy to ona i za czwartym będzie ten, piątka.
Ale za, tak już jest pięć?
Nie, to teraz musisz mieć to.
No dobra, ale teraz trzeba wszystkim po, do końca napisać, żeby nie, nie było jakieś podejrzane. No co, tylko sobie wpiszemy w rubrykę?
No dobra, to nie, to tej, tej, tej Marcie wpiszę pałę, bo ona mnie tak denerwuje, niech ma za swoje.
Ale no ale nie wpisz, no, no dobra, no to wpisz.
Piszę jej pałę tam.
Ale Marcie?
A, a jej, ty, no Marcie, a tej, a tej F C, F C, F C dopiszę.
A to wiesz co? F C nie, bo to jest kujonka, to, to, to musimy co najmniej z pięć minut jej wpisać.
Dobra, to pięć minus. A ja tej, tej, tej się podkochuję w tej, tej Laurze. Może i szóstkę dam, co?
Nie, to pisz jej cztery plus. Za dobrze też nie może być.
No dobra, cztery plus.
Żeby się nikt nie skapnął.
Dobra.
Już chyba znowu.
Idzie coś?
Chowaj to, chowaj. Wracamy. <laughs> Dawaj, idziemy do tyłu.
Patrz, do tyłu, idziemy do tyłu.
Niech se kujony idą do przodu.
Ej, chujowo, do przodu.
Do przodu kujony, a nie. Tutaj siedzą, kurde, mistrzowie. Zabieramy se towary i se siadamy tam, Seba. Będą jaja w tylnej, będą jaja.
No co ty robisz, człowieku? No co ty jesteś normalny? No spalę.
Dobra, uspokój się, dobra, facetka idzie, dawaj.
Dobra, dzieciaki, dzisiaj mieliście przygotować dodatkowo jakiś projekt, występ muzyczny.
Dla chętnych było, dla chętnych. To my,
Kto się
To
to my, to my,
zgłasza?
my, my, my umiemy, my umiemy, umiemy.
my, Seba Mati, Seba Mati. Umiemy.
Okej, Mati, Seba, co prezentujecie dzisiaj?
Odę do radości, trzecia symfona lewego, prawego i środkowego brzegu Wisły.
Ale ja śpiewam, a ty, ty grasz.
Dokładnie. Dobra, jedziemy.
Mo- możemy zaczynać?
Raz, dwa, trzy, Seba.
Możemy.
Dobra. Dwa, trzy.
Raz, dwa, trzy.
O radości iskro Bogu kwiecie, Elizejski chór, święta na twym świętym progu. Przyspieszasz znowu!
Bo co robisz? No, popsułeś mi teraz tego.
No.
Ty nie jesteś w ogóle melodyjny, z tobą nie idzie grać.
Chłopacy, dalej, jeszcze raz.
Po co się zgłaszałeś w ogóle?
Drugi raz możecie spróbować bez nerwów.
Dobra, skup się.
Ty się skup.
Po co panikujesz?
Za szybko, za szybko.
Czemu panikujesz?
Dobrze, macie dwa. Macie dwa.
No i widzisz, no i widzisz, no i się doigrałeś.
Nic się nie przygotowaliście.
No miałem.
Naprawdę zawiedliście nas wszystkich.
A mogło być tak dobrze. A mogło być tak dobrze.
To teraz kto? Zosia, Kamil?
Pyk.
No co ty robisz tej? Ty, ja jestem taki zmęczony, ci powiem, coś bym se zjadł w ogóle.
A co, co byś se zjadł?
Zgłodniałem mega. Nie wiem, jakiegoś chipsa, no bym opierniczył jakiegoś.
A chipsa na lekcji, tej, to był dobry pomysł.
A skąd tu wziąć chipsa tej?
Ja kupię w szkolnym sklepiku, mam pomysł.
A co?
Patrz to. Proszę panią,
No, słucham, Mati.
e, czy ja mogę zmoczyć gąbkę?
W sumie dobrze, idź, tylko szybko wracaj.
Pamiętaj o chipsach.
Dobra. Ja stąd zmoczyłem, proszę panią.
Dobra, dziękuję. Siadaj na miejsce.
Seba, Seba, mam, mam.
Masz, masz. Udało ci się?
Tak.
Często. Otwieraj.
Dobra, tylko pokryją mu, nie?
No wiadomo, a nie. Dobra, dawaj, ostatnia ławka to tam na luzie. Często.
Nie patrzy, patrzy, nie patrzy.
No często, dawaj.
Nie patrzy?
Nie mnie przejmuj. O. Mm. Paprykowe, moje ulubione.
Mhm.
Moje ulubione. Ej, Mati, ale mnie brzuch rozbolał od tych chipsów tej.
No bo żresz jak świnia, zobacz ile zeżarłeś, chłopie.
O. Ale, ale mnie, ale,
I ja zjadłem z cztery, a ty żeś pół paczki wpierniczył.
ale mnie rozbolał, masakra tej. Mm.
Ej, to może do higienistki pójdziemy.
No, musimy.
Proszę panią, bo Sebę bardzo boli brzuch i czy mogę iść z nim do higienistki?
Słucham. Naprawdę, czy znowu kłamiesz?
Nie, naprawdę, no już nie może wytrzymać.
A, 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 a.
Dobrze, idźcie.
No chodź. O. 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 O, Seba.
O, ale boli.
Seba, chodź.
O, no, ale boli.
Sebę boli brzuch.
O.
A co się mówi?
Dzień dobry, pani higienistko.
Dzień dobry, dzień dobry.
Dobry, dobry, dobry.
Sebę boli brzuch, bo on po prostu się nażarł chipsów za dużo na lekcji paprykowej.
A to nieładnie tak na lekcji się nie je.
Mało jadłem, mało.
Ale wiesz co, ja nie wiem, co ci podać, czy ty jesteś uczulony, czy ty...
Tak, tak, na, na, matematy, na matematykę, tak to wszystko.
On na matematykę jest uczulony.
Hmm, wygupy, wygupy wam tylko w głowie.
O. Mm.
Dam tutaj takie krople miętowe.
O. Nie, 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 bo będę żygał po nich, na
A widzisz, co ci Seba powiedział? On już...
Nie interesuje mnie to.
pewno będę żygał. Nie będę, będę żygał, będę żygał.
Trzeba było nie jeść chipsów, tak?
O nie, nie.
Trzeba było nie jeść.
Dawaj, dawaj.
Będę.
Za godzinę powinno przyjść, ale chwila, chwila.
Mati?
Tak?
Nie było cię ostatnio na bilansie.
Co się śmieje?
Nie śmiej się.
Co się śmieje?
Wygrałeś się.
Co się śmieje?
Cisza, cisza. Trzeba cię wpisać, tak, tak to nie może być.
Nie byłem, no. A Seba nie miał lakowanych zębów.
Nie py...
Miałem, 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 ósemkę miałem.
Nie miał.
Cisza, cisza, nie pytałam. Za godzinę masz przerwę, przyjdziesz i cię wybadamy.
Ale się śmieje, śmieje.
Cisza. I dalej na lekcję.
Oj, oj.
Jak nie przejdzie z bólem brzucha, proszę wrócić.
Dobra.
Zadzwonimy po pogotowie.
No, no już Seba, chodź. Lepiej ci, lepiej ci.
Ale lepiej, lepiej.
No my wróciliśmy już z Sebą od higienistki.
Dobrze, super, usiądź.
Siadaj, bo żresz tych chipsów ciągle.
A tam wymyślę znowu.
Aż ci łeb spuchł.
No tobie spuchnie zaraz.
Yy, przepraszam, proszę panią, mogę iść na ostrzyć ołówek przy śmietniku?
Dobrze, idź. Seba Mati! Do dyrektora! Szybko, do dyrektora, co to jest?
Jaki prank. No i masz.
Natychmiast!
Dobrze, wygrałeś się.
Co to za paskudne dzieciaki?
Seba, chodź tutaj do kibla, nie? W, w ogóle nie pójdziemy do dyrektora, przeczekamy w kiblu.
No i co? Ej, no dobra, dziesięć, piętnaście minut i dobra, chodź się schowamy.
Poczekamy do przerwy, no. Dawaj, no. W ogóle to byśmy nie musieli iść, jakbyś, kurde, się zachowywał.
No ty się zachowywałeś, ty się zawsze zachowujesz. Zostaw mnie, zostaw, zostaw.
To cicho jeszcze, kurde.
Robi. Spokój. Naprawdę za sobą pójdę do dyrektora.
I, ile minut minęło?
Nie wiem, no, dziesięć minut. Dobra, idziemy. Powiemy, że byliśmy.
No i co?
No i dzwoniliśmy do mamy, no. Ona nie będzie tego sprawdzać. To jest stary tuczek, ale no.
Mówisz? No. No. Byliśmy.
Byliśmy i ma, mieliśmy dzwonić do mamy i powiedziała, że będziemy mieć dużą karę.
No i bardzo dobrze. Oby to był ostatni raz.
Obiecujemy.
Możemy usiąść, już będziemy grzeczni.
Będziemy grzeczni.
Dobrze.
Jeszcze raz zobaczysz.
No, widzisz, teraz się zachowuj.
Ty się zachowuj. Ciągle przez ciebie problemy.
Ty. Piszemy do tej? Do Zuzy piszemy liścik?
Ej, no napiszmy coś, że ją kochamy.
Miłosny może.
No, bo czy będzie z nami chodzić?
Poczekaj. Dobra, dobra.
Napisz to, napisz. I dwa serduszka zrobili. Taka fajna jest, co?
B, N, D, B, Z, I, E, R, Z?
G, S, E. Kropką zrób.
Trzy z kropką.
Dobra.
Sz, będziesz z nami samochanie.
Z nami. Wiadomo.
O,
Chodzi.
G.
I serduszka dwa.
No.
O tak. I co myślisz, że tego? Zrobi to na niej wrażenie?
A zróbmy pachnący sekret może. Masz jakiś perfum czy coś?
No nie ma, skąd ci wezmę? O, dobra, teraz będzie na pewno.
Robimy tak.
Samolocik robisz?
Nie, rzucę taką może kuleczkę na ławce tam.
Kuleczkę?
No.
No dobra, to rzuć, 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 tylko, tylko że traf, traf. Ma, ma.
Naucz się pisać.
No, ty to zahaczy coś.
Zrobię samolot.
A zrób taki z podwójnymi skrzydłami.
Nie umiem takich robić.
No, ja wiem, że ciężko.
Patrz, ja umiem takich robić.
Dziadzia taki kiedyś umiał. On leciał trzy kilometry.
Bo dziadzi by trzeba się odesłać. Na pewno tyle nie leciał.
Leciał trzy kilometry, bo mierzyłem stopami, tak.
Trzy kilometry mierzyłeś miarą.
Nie.
Nie znasz się kurde na zegarze, a ty na, na, na miarach długości się znasz.
No, ja się na wszystkim znam. Ty się znasz, o, dobrze, że ty się znasz.
Kurde.
Dalej. Dalej. Nauczycielkę traf. Nau...
Nauczycielkę. A ja bym na koniec szpilkę tu włożył jeszcze.
Nauczycielkę. Gdzie szpilkę? Czubek.
Tu? Patrz, jest odwrócona teraz tyłem, w tyłek jej rzucę.
Dobra. Walnij, walnij, walnij.
Patrz.
Dawaj, mocno.
Który to?
Adi, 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 Adi.
Adi, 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 Adi.
Adi, za drzwi. Do dyrektora w tej chwili. Sobie porozmawiamy, idę z tobą. A wy cicho tutaj. Na miejsce.
Ha, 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 ha. Z
Przez was mam naganę!
Ej, co, z braćmi się nie zaczyna.
braćmi się nie zaczyna. Aha. A, cwaniaczku. Hehehe. O. Gdzie idziesz? No przecież dyżurnymi jesteśmy, musimy zostać.
Jak gdzie?
Oni tylko idą.
A, ty wiesz, co jest teraz historia?
O.
Nie, Gegra.
Ty, a zastępstwo jest na...
Zastępstwo z tą nową gościarką.
Znowu będzie, pewnie będzie nas pytać, co i jak ty.
Będzie być, no bo, bo nie zna nas.
Eee, on nas nie zna, no właśnie. No dobra, ale ostatnia lekcja i do chaty, to jest najważniejsze.
Nareszcie, nareszcie, dobra.
No, dobra.
Witam dzieciaki, siadajcie. Jestem waszą nową nauczycielką, nazywam się Hania i chciałabym coś o was się dowiedzieć. Może zaczniemy tak dziwnie, ale od numeru jedenastego.
I tu.
Kto jest pod jedenastym?
Eee, Mati Michalczak?
Eee, zainteresowania to sport, zbieranie puszek z Sebą.
A właśnie, Seba, te same nazwisko. Czyżby brat?
Siema, tu Seba. Zainteresowania to bieganie pod górkę i łowienie żab w bajorze.
Hmm, ciekawe. To może teraz numer trzeci, co?
Chyba już mam dosyć, ile jeszcze minuta do dzwonka, już wychodzę, już wychodzę, już.
Jezus, naprawdę. No przecież cztery lekcje, a tak się dużo, że je, nie mogę, no nie mogę, no nie mogę.
Kiedy to się skończy?
O, w końcu.
Dzwonek jest dla nauczyciela. Siadamy, jeszcze nie skończyłam, prowadzę lekcję.
Nie, prawa ucznia, dzwonek jest dla uczniów, ja kończę.
Jak się nie podoba, to piszę do oświaty.
Do światy zrobisz, ja kończę.
Nara.